D B D, inaczej mówiąc Dead by Daylight. I, tak jak mówiłem, Dead by Daylight, um, bo mam P S Plusa, tak, to chciałem to wykorzystać. Mam trochę poziomów już na niej zrobionych. Ale co zbieram na Alex Toolbox. Dobra. My zaczynamy meczyk znaleźć. Tutaj coś jest. O, tutaj toolboxa. Mhm. Nie wiem, o co tu chodzi. Mam plan, żeby na to sobie uzbierać. Mm. I tak na to sobie uzbierać. I potem pójść na te wszystkie tutaj dole, tak. O, znalazł, znalazł nam jakieś lobby w końcu. W końcu! Bo ile można? Bo wszystkie czasy, na co spędzałem, to tylko to, żartuję. Próbowałem z Wackiem jakieś tam odcinki zrobić, ale cały czas nie wychodziło. I wiecie. Dobra, ja mam chwilowe Z W. I może tak około za piętnaście minut będę. Nie no, akurat tak za pięć minut. Chyba, albo jak się rozpocznie gra, to od razu będę tak. I przez ten czas, bo <laughs> jak zacząłem mówić, w ogóle przez ten czas pozdrawiam nowego subskrybenta. Na razie nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiam go. Ym, ty, to znaczy nowy subskrybencie, jak ty to zrobiłeś, to znaczy, bo ktoś na pewno to musiał zrobić i to teraz oglądasz, może kiedyś, czy, czy znaczy, wiecie, może jutro, może pojutrze, yy, to napisz, kim jesteś, to cię pozdrowię w następnym odcinku. Chyba że ktoś mi powie w końcu, um, jak to się robi, że się widzi, kto dodał, kto, kto zrobił subskrypcję.
Dobra, jakby co, to ja mam Z W. Ja mogę tutaj dalej z wami być, tak. Okej, ja jestem, bo zaczęła się gra. Tutaj do mnie teraz piszą, wam to zasłaniają. No niestety <laughs> się mówi. Bo Wacek mi wysłał tyle tych... Tyle, wiecie, tych... Ym, e, zdjęć od jego psa. Ja normalnie bym... Ja tylko jedyny mu wysłałem dwie zdjęcia od mojego psa, on mi wysyła milion. Normalnie milion. Rozumiecie? Milion.
Hmm. I... Dobra. A to w ogóle to są te stare wiadomości, co teraz mi akurat przyszły. Rozumiecie? Teraz mi przyszły wiadomości, te, które były stare. Wy to rozumiecie? Wy to normalnie rozumiecie? Kurde. Dobra. O, tam skrzynia od razu jest. Pójdę tam i sobie otworzę. E, shit, tak się to robi. Długo w ogóle, ym, długo w ogóle ym, nie gram D B D. Szybko, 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 szybko. Co jest? Bierz. Mam apteczkę na wszelki. A jak się biegało, tak. Tyle to się nie opłaca robić. Gdzie moi koledzy? No dobra, jakiś tam totem znalazłem. Co to znaczy? Czyścić totem? O kurna. Huhu. Jak ze... A tutaj czołg czy co? Mhm. Huhu. Serio, to było przed przypadkiem, nie chciałem to robić. Chciałem to zrobić. Zaraz gdzieś za mną on był. Na pewno nie tu. Szukam kolejnych, kolejnych kolegów.
W sumie tutaj to zrobię. Kurde, nie, ludzie, poczy... Ej. Ło kurna. Ło kurna. Ja miałam się ukryć, a nagle potworzycza mi się pokazuje. No co za... Gdzie może się ukryć? Bo oni tak mi to spamią. W sumie najpierw się może uleczę, od tego zaczniemy. Mogę, jak się leczyć? Tak. Dobra. Perfect timing. <laughs> X D. Teraz się tu schowam i coś do nich napiszę. E, sorry ludzie za... Mm, czy to słyszeliście? Idzie tu? Teraz to ja wychodzę. Tej kolejną w ogóle totem jest. Nie, co ja zrobiłem? Wychodź z tego. Szło. To, totem mogę? Tak, mogę. Nie wiem, co to znaczy to w ogóle cleansing totem. Jak ktoś to oglądam. Może później. Ym, o. O nie, mam problem. Przerypane. Pane. Da, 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 da. O nie, ale ja teraz błąd zrobiłem. One to mogą nawet widzieć. Teraz chowam się tu. Którędy idzie? Hello! X D. X D, co to było teraz? What? Serio. Musieli akurat koło mnie zrobić, co? Ej, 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 help, nie, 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 zostaw mnie, please, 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 man, come on, come on. Ej, ej, nie mogę teraz was przeczytać, ale poczekajcie chwilę, no. Dajcie mi parę sekund, dajcie mi please parę sekund, nie chciałem. Nie, nie chcę wam to robić, ale musicie poczekać na chwilę. Jak ona mnie trafiła?
Proszę mnie zostawić. Proszę mnie kurwa zostawić. Nie chciałam nikomu nic zrobić. Nikomu. Nikomu, rozumiesz? Nie. Nie, jestem koło haka. Nie. Teraz mogę przeczytać, co do mnie zostało napisane. <sighs> Elo, Wacek. Bo jak ty tak mi spa... Aha, serio, zanim był hak. Ej, mogę... Nie. <laughs> Dlaczego? Nie róbcie mi tego, uratujcie mnie, no. O, tam jest. Jak on mnie uratujcie, to macie dla niego serduszko zrobić. Ej, który jest A, czy nie? Nie ma. O nie wiem. Ej. Dobrze, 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 dajesz, dajesz. Ej, napiszcie w komentarzu serduszko dla najlepszego gracza. Idzie cały czas za mną. Ty nie możesz dać mi spo... Tak, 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 to jest, to jest, to jest, proszę cię, proszę cię. Tak, udało mi się. Jest. <laughs> Nie, serduszko normalnie. Ja kocham tego gracza. A mogę go oglądać? Tak, Speak Kate. A nie, już koniec? Już? Dobra, nie wiedziałam. Dobra, dajcie mi tutaj jestem ulepszyć. Czekaj, bo... Serduszko, <laughs> pozdrawiam cię, Wacek. Ech, kurne, co to był za stres? Taki stres to był teraz. Jakiś stres, stres, stres. Nie wiem. Goście. Goście, w końcu. Ja bo nasz wszystko chcę nawet kupię. Wszystko. Chcę kupię nawet. Tu. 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 A nie, dobra. A nie, ty. Udało mi się.
Teraz medkita na razie się za... Czekaj, tu. Medkita sobie odkładamy i sobie zrobimy o, epickiego Alexa Toolboxa. I tak. Uh. Dobra, jakby co, zaraz będę. Wy możecie mi zrobić takie pytania, czy coś w stylu. Um, a ja mogę na to odpowiadać zaraz, tak? To piszcie jakieś pytania, to wam potem to odpowiem, tak? A nie, i znowu mnie oczywiście wywala na co? Znowu. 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 Dobra, jestem z wami jakby co. O, włączam gotowość. Mhm. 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 Jakby co, jakby to nic. Kiedy się zaczyna runda? Za czternaście sekund. O, zaraz się zaczyna krew w żyłach będzie. Mhm.
Mhm. Co dwuchwilowe? Ja jestem jakby co?